Uniwersalny, wieczny, nadnaturalny i nieusuwalny kandydat do Senatu lub na posła wszystkich departamentów. Zjeść wszystkich dziennikarzy i ludzi powyżej 60 roku życia. Zastąpienie wszystkich bocznych ulic jedną przenośną drogą. Żąda pokrycia całej powierzchni planety ziemniakami. Stworzył nawet swój własny język. Kręciłem się wokół satanistycznego stołu, który pokryłem śliną, z którego uciekły demoniczne duchy przez obecność krucyfiksu, który wciąż trzymałem w dłoni, i stanie u stóp obelisku, uzbrojony w małą dźwignię do otwarcia komnaty obrad. Nieważne jak mówią, ważne, żeby mówili. Czy przychodzi ci na myśl ktoś, kto wyznaje tę zasadę? W kwitnącym dziś świecie influencerów jest ona dość popularna, ale czy jest to zepsucie dzisiejszych czasów, czy taktyka stara jak świat? Dziś opowiem Ci o kimś, kto właśnie dzięki niej zabłysnął w mediach już 200 lat temu. Samozwańczy adwokat szaleńców, literacki klaun, absurdalny polityk, okropny poeta i jeszcze gorszy prawnik. Osoby barwniejszej niż Paulin Gagne można szukać ze świecą wśród najbardziej ekscentrycznych i dziwacznych postaci w historii. Jego nazwisko nie jest dzisiaj raczej nam znane, natomiast w literackim półświatku XIX-wiecznego Paryża był na ustach wszystkich. Urodzony we francuskim mieście Montoison w 1808 roku, Etienne Paulin Gagne miał wielkie ambicje. Ukończył filologię klasyczną na uniwersytetach w Montélimar i Valence, gdzie otrzymał wiele nagród dzięki swojej niesamowitej pamięci. Później przez 3 lata studiował prawo w Grenoble i Paryżu, po czym zamieszkał w Montélimar. Jego kariera prawnicza zakończyła się na debiucie. Niezbyt udanym. Wystąpił w roli obrońcy młodego delikwenta oskarżonego o 32 kradzieże i usiłowanie morderstwa. Cóż, oskarżony otrzymał maksymalny wyrok. Zrozpaczony porażką skomponował poemat Samobójstwiada. Liczący 3000 wersów i oscylujący wokół tematu podmiotu lirycznego, poety i jego tragedii, stawiającego społeczeństwo w roli kata, który pozostawia przed nim tylko dwie opcje: szpital lub śmierć. Nie mam niestety możliwości przeczytać tego dzieła i nie znam nawet francuskiego, <laughs> żeby móc je przetłumaczyć, a nie ma niestety tłumaczeń języka ani angielski, ani polski, więc nie mogę sama ocenić kunsztu literackiego pana Gagne. Natomiast można przeczytać opinię o jego twórczości w źródłach zewnętrznych i nie oceniają go zbyt przychylnie. Jak pisze Pierre Popowicz, była to absolutna porażka. Czy to kwestia braku talentu? Zdecydowanie. Wersy Gagne przesycone są irytującą niezgrabnością i kiepskim smakiem, który woła o wzgardę krytyków.
Ale oprócz oczywistego faktu, że Gagne jest całkowicie sam, pozbawiony literackiego wsparcia i porady, które pomogłyby mu znaleźć odpowiedni ton, głos czy cel, pozostaje kwestia tego, że cały tekst oparty jest na strategii nieuniknionego niepowodzenia. W odniesieniu do otwartości, wrażliwości i lirycyzmu tematyki romantycznej, Gagne zmienia kurs na antyromantyzm, przesycając swoje dzieło na wskroś moralizatorstwem. Gagne nie był też więc uzdolniony w zakresie poezji. Po rewolucji lutowej w 1848 zajął pozycję pierwszego zastępcy burmistrza w Radzie Miasta. Zaproponował wiele dziwacznych reform, na przykład zastąpienie wszystkich bocznych ulic jedną przenośną drogą, która byłaby dostępna dla wszystkich urzędników. Urzędnicy nie docenili geniuszu tego pomysłu, więc musiał go porzucić, natomiast obiecał napisać na ten temat poemat liczący 5000 wersów pod tytułem Monodrogiada, czyli Triumf arcylokomotywy. Nie ma jednak nigdzie wzmianki o tym, czy takie dzieło faktycznie powstało. Mimo bezwzględnej krytyki jego utworów, Gagne nie poddawał się i stworzył ich mnóstwo. Miał bardzo specyficzny sposób tytułowania ich i tytuły również nie są niestety tłumaczone na ani angielski, ani polski, natomiast postarałam się dla Was na tyle, na ile umiem, przetłumaczyć parę tytułów jego dzieł. Jeśli ktoś z Was ma jakieś lepsze tłumaczenie na tytuł, który starałam się przetłumaczyć, to niech napisze je w komentarzu. Ja zrobiłam, co mogłam. Historia cudów, zawierająca dedykację dla pani Gagne, historyczna preambuła, opowieść o mojej śmierci, wspomnienia z mojego niesamowitego życia i radość z ukrzyżowania. Dwa luksusy mężczyzn i kobiet, Luksusariada. Dramat o prostytucjadzie i luksusowościadzie w trzech aktach odgrywanych w teatrach na całym świecie, poprzedzona przedmową i zakończona epilogiem, z dodatkiem Abdelkaderiady. Abdelkader był jego przyjacielem z Paryża. Anarchiada decentralizacji, arcydramat w 5 aktach odgrywanych na scenach na całym świecie. Szataniada duchosatanizmu, arcydramat duchobójczy w 5 piekielnych aktach, odgrywany we wszystkich teatrach na świecie, poprzedzony cudowną przedmową. Arcymonarchiada lub Gagne I, arcymonarcha Francji i świata, z łaski Boga i woli narodu. Poemato, tragedio, komedio, dramato, epicka opera w 5 aktach i 12 pieśniach z chórkami, odgrywana w teatrach na całym świecie, poprzedzona przedmową i prologiem, zakończona epilogiem.
Tak, to wszystko są pełne, oryginalne tytuły. No, w tłumaczeniu. Jak można zauważyć, Gagne uwielbiał słowotwórstwo i miał swój własny, wyrobiony styl co do tego, jak przetwarzał słowa. Szczególnie w tytułach, na sam koniec określonego słowa, głównie pierwszego, dodawał końcówkę id, którą ja przetłumaczyłam jako iada, która miała nadawać taki bardziej pompatyczny, doniosły wyraz wyrazowi, który miał być tytułem jego pracy, ale miał też tendencję do dodawania przedrostka arcy do bardzo dużej ilości wyrazów, żeby podkreślić prawdopodobnie również ich intensywność. W swoich utworach wprowadził całą gamę barwnych postaci i również nazywał je w bardzo ciekawy sposób. Na przykład możemy znaleźć wspominki o królu Pipikace czy wszystkożernym rozpustniku. Powiem szczerze, że nazwy nadawane przez niego postaciom pobudzają wyobraźnię. Co ciekawe, stworzył nawet swój własny język, który miał być językiem uniwersalnym. Nazwał go Wszechjęzykiem Gagne'a i opisał w osobnym dziele. Natomiast na tyle, na ile mi wiadomo, był jedyną osobą, która kiedykolwiek się nim posługiwała. W Paryżu poznał i w 1853 roku poślubił poetkę Elise Murat de Rue, z którą założyli wspólnie gazetę Teatr Świata i otworzyli bezpłatny kurs literacki. Przeprowadzili się później razem do Montélimar, gdzie przez 3 kolejne lata Gagne pracował nad swoim opus magnum, Kobietą Mesjaszem. Jest to 724-stronicowe dzieło na 25 tysięcy wersów, które zapowiada nadejście kobiety Mesjasza, która zbawi ludzkość, która dała się zwieść szatanowi. Jest to jeden z najdłuższych w historii literackiej nie tylko Francji, ale całego świata poematów. I przewijają się tam również intrygujące postaci. Na przykład Ziemnia Kultura, córka natury i smażonego stulecia, która żąda pokrycia całej powierzchni planety ziemniakami, które posłużyłyby jako uniwersalny pokarm. Jest tam także Marchew Kultura, która śpiewa parodię Marsylianki zatytułowaną Uniwersalna Marchewka. W 1858 roku wrócił do Paryża i po paru miesiącach wszedł w interakcję z pewną grupą okultystów, którzy praktykowali spirytyzm w doktrynie Allana Kardeca. Uzbrojony w krucyfiks pewnego wieczoru wszedł na jeden z ich seansów i opisał to później w ten sposób. Wszedłem samotnie do pomieszczenia, w którym miały miejsce piekielne okultyzmy. Och, co za niesamowity i przerażający cud! Natychmiast pochłonął mnie niemożliwy do oparcia się mu ruch obrotowy. Kręciłem się wokół satanistycznego stołu, który pokryłem śliną, z którego uciekły demoniczne duchy przez obecność krucyfiksu, który wciąż trzymałem w dłoni. Szatan i Bóg walczyli o moje ciało i umysł. Po tym incydencie został zabrany do szpitala psychiatrycznego, ale opuszczonego po kilku dniach.
W kolejnym dziele podpisał się jako adwokat szaleńców. Zaczął publikować satyryczną antygazetę nazwaną Zjadaczem Gazet lub Pożeraczem Gazet, który publikował samodzielnie, wtedy kiedy tylko mógł. Do innych gazet rozesłał program polityczny opierający się o utworzenie Republiko Cesarstwo Monarchii, a na murkach i ścianach zaczął rozwieszać ulotki podpisane Gagne. Uniwersalny, wieczny, nadnaturalny i nieusuwalny kandydat do Senatu lub na posła wszystkich departamentów. Naprawdę lubił się angażować politycznie. Podczas głodu panującego w Algierii w 1868 Gagne opublikował w gazecie nazwanej Jedność, uniwersalna i wszechjęzyczna gazeta przyszłości, konstytucję filantropożerczą, która miała pozwalać ludziom zjadać się nawzajem. Ci, którzy nie chcieli umierać dla tego celu, mogli mieć odcięte ramię lub nogę, które zostałyby następnie spreparowane i przekazane do zjedzenia głodującym. Podczas oblężenia Paryża w 1870 wpadł na inny pomysł. Zaproponował, żeby zjeść wszystkich dziennikarzy i ludzi powyżej 60 roku życia, w tym jego samego. Jak miał rzec, człowiek powyżej 60 nie jest ani reprezentatywny, ani użyteczny i na poparcie mych słów jestem gotów ofiarować się jako pokarm dla moich wzniosłych i cierpiących mieszczan. W Paryżu podczas wyborów w jednym z okręgów ogłosił swoją kandydaturę jako arcymonarchoimperialista. Prasa szybko odpowiedziała zdecydowaną krytyką dla jego kandydatury, traktując ją jako nagrywanie się z organu rządzącego. Jak pisał jeden z dzienników, nie godzi nam się żartować z kandydatami komicznymi. Pewnego dnia pan Gagne może wygrać wybory. Załóżmy, że duża część dystryktu nie miałaby konkretnej preferencji co do kandydata. Zagłosowałaby dla żartu na pana Gagne. Kandydat wygrałby i zasiadł na zgromadzeniu. Ten żart byłby śmieszny, gdyby nie musiał trwać 4 lata. Nie jest to jedyna z historii <laughs> pana Gagne związanych z polityką. Był też często członkiem różnych kontrowersyjnych przedsięwzięć. Organizował na przykład polityczne demonstracje, w których zdarzało się, że był jedynym uczestnikiem. Jedną z nich sam nazwał Bitwą pod obeliskiem i udało mi się dotrzeć do opisu z trzeciej ręki <laughs> tego wydarzenia, które również przetłumaczyłam dla Was. Radykalny deputowany Raspail oświadczył, że udaje się do organu ustawodawczego, nawet jeśli będzie sam, aby zażądać natychmiastowego otwarcia sesji. Gagne ogłosił przez gazety, że podąży za nim, nawet samotnie, i stanie u stóp obelisku, uzbrojony w małą dźwignię do otwarcia komnaty obrad. Zachęcił przy tym czytelników do przyłączenia się, zaznaczając, by nie zapomnieli zabrać ze sobą małych dźwigni. Kiedy pojawił się na miejscu, tłum zgromadzonych przyjął go z jednogłośnym zapałem. Wygłosił przemowę, oznajmiając, że czeka na pana Raspaila.
Ten jednak nie pojawił się, a w międzyczasie zaczął padać bardzo intensywny deszcz, przez co uczestnicy rozeszli się do domów, zostawiając Gagne'a samego pod obeliskiem. On uważał jednak całą akcję za sukces. Prawdopodobnie z uwagi na to, jak duża odpowiedź była na jego ogłoszenie. Jak właśnie podają te źródła, zgromadzenie na tym placu było tak duże, że policjanci, no tamci policjanci obstawili cały ten plac wokół, obawiając się eskalacji jakiegoś konfliktu. Gagne wraz z żoną bili wręcz rekordy w pisaniu różnych listów i petycji do najróżniejszych osób, osobistości, gazet czy instytucji. Wliczały się w to przykładowo liczne zapytania o wypłacenie kompensacji pieniężnej dla pana Gagne za jego wkład w literaturę, które w naprawdę dużej ilości otrzymywała od nich Izba Parlamentarna. Chodził też po różnych kupcach i galeriach, próbując sprzedać swoją twórczość i ludzie z reguły zbywali go ze śmiechem. Tym wysiłkiem w próbach sprzedaży starał się uratować przed głodem, natomiast próby te nie powiodły się i ostatecznie zmarł w biedzie w wieku 68 lat. Przedsięwzięcia i akcje podejmowane przez pana Gagne są dalekie od zrozumiałych i zdają się nie mieć żadnego sensu. Natomiast wydaje mi się, że gdyby lepiej przyjrzeć się jego twórczości i ją przeanalizować, czego niestety nie mogę zrobić przez to, że nie znam języka francuskiego, to dałoby się znaleźć w nich pewien sens i nawet w fragmentach, które udało mi się znaleźć i opisach jego dzieł, daje się wyczuć takie dalekie, dalekie echo faktycznej idei i naprawdę żałuję, że nie jestem w stanie przeanalizować żadnego z jego dzieł. Być może kiedyś. I jak już zdążyliśmy zauważyć, również ludzie za jego czasów nie rozumieli kompletnie podejmowanych przez niego działań, natomiast starali się interpretować. Na przykład podczas wizyty władcy Persji w Paryżu Gagne ogłosił, że zostaje obywatelem tego państwa. Wtedy na przykład niektórzy starali się interpretować to jako demonstrację pogardy czy braku zgody z działaniami politycznymi rządu Francji. Wspomniany wcześniej Pierre Popowicz zwracał uwagę na to, że Gagne był jednym z pierwszych w tamtych czasach autorów, którzy śmiało podpisywali się pod swoimi kontrowersyjnymi dziełami i listami. Tak samo był jednym z pionierów wysyłania listów do prasy i tak naprawdę stał się XIX-wiecznym influencerem, ponieważ wyrobił sobie własne imię, może bez zbytnich pozytywnych konotacji, natomiast udało mu się stworzyć jakąś personę, która przyjęła na jakiś czas uwagę mediów i uwagę społeczności Paryża, więc był to swego rodzaju sukces pośród tych wszystkich porażek, jakie odnosił w swoim życiu. I Gagne naprawdę śmiało przyjął postawę tego klauna, w pełni zaakceptował tę łatkę i wydaje mi się, że nawet sam w to brnął. Zauważył, że faktycznie jest to coś, w czym może zabłysnąć i przez chwilę błyszczał, a jego nazwisko, jak widać po moim dzisiejszym materiale, dotrwało aż do dziś. Gagne przez swoje dzieła podważał wiele norm i przekonań, stawiał na kontrast, wręcz absurdalny kontrast i być może robił to z literacko nieudolnym stylem, natomiast jego przebojowość, tak jak już wspomniałam, pozwoliła mu dotrwać aż do dzisiaj. Niemożliwe niestety jest ocenić jakkolwiek realistycznie i dobrze oddać sylwetkę jego osoby, ponieważ niestety trzeba by było znać francuski. <laughs> Ale pozostawiam Tobie wiedzę, którą przekazałam w dzisiejszym odcinku i zostawiam Cię z maksymą, która być może podsumowuje całą jego ideologię. Zbawił świat śmiechem. Paulin Gagne, Arcymonarchiada lub Gagne pierwszy. Dziękuję za obejrzenie dzisiejszego odcinka. Mam nadzieję, że forma, w jakiej go nagrałam, odpowiada osobom, które na niego trafią. Jeżeli ktoś ma jakąś propozycję postaci, o której chciałby usłyszeć lub czegokolwiek innego, o czym mogłabym nagrać, to zapraszam do napisania w komentarzu i jeśli chcesz zobaczyć kolejny materiał, kiedy już wpadnę na pomysł, o czym może być, to zasubskrybuj mój kanał i do zobaczenia.